Tornado, wszyscy jadą. To co słyszysz, towarzyszy nocnym wypadom Desperados. W nocnej ciszy z tą zagładą, jak tornado, wszyscy jadą. Powiem tak, ten track po zakrętach centralnie walnie w oponenta. Generalnie nikt nie pamięta o elementach, to elementarz, yo.
Witam. Tutaj po tej stronie mikrofonu, czyli tutaj ja, tutaj jest pod kaskiem oczywiście, no wiadomo, tutaj o tu, tu na motorze, tym oto, a na, raczej nad motorem yy, znajduję się ja, Rotek, cześć. Jesteśmy na autostradzie i nie wiem, gdzie są bramki, zgubiłem się. Ale ogólnie ostatnio dużo grałem w takie różne R P G i chciałem sprawdzić, czy to prawda, że jak się wejdzie w taki tunel z jednej strony, to z drugiej strony jest jakiś lepszy świat. Widzę, że tu ktoś z motocyklistów już skorzystał z tego tunelu. To czemu ja mam nie korzystać? To pier... <laughs> Ale... Woda. O kurde, tego nie przewidziałem. O, o kurde. Bokiem, bokiem. Siemanko wszyscy. Jedziemy dzisiaj, a raczej już, już jestem na zakrętach. Po drodze widziałem pełno motocykli różnych. I stwierdziłem, że skoro już tak czuć wiosnę, gdyż jest zimno, ale słonko świeci, chociaż jest zimno, <laughs> to ten. Czyścimy oponę. To stwierdziłem, że czas już najwyższy, żeby trochę poćwiczyć. Poćwiczyć zakręty. Mam nadzieję, że się nie przewrócę. W przednim kole jest do wymiany ośka. W tylnym te pewnie też. Trochę syfu na ziemi. Nie wiem, czy mnie słychać, bo sam siebie nie słyszę. A tu nie jest źle. Nie mogę się przyzwyczaić, szczerze mówiąc, do przyczepności, jaką ta opona oferuje. Bo rozum mówi zwolnij, bo zaraz będzie mały uślizg, a opona trzyma i trzyma i, i też nie mogę znaleźć jej tego punktu granicznego.
Chyba znalazłem. I prawy zakręt mój nie, nienawi- znienawidzany przeze mnie. Tutaj niestety to mieszkanie, mie-, mieszkańcy tutaj muszą ubolewać troszeczkę nad tym, co ja robię. Bo jednak troszeczkę słychać mnie. Jak będzie ktoś problemy z twarzą, no to mu powiem, że chcę poćwiczyć. Na początku to pozdrawiam Tobiasza, bo mnie o to prosił. Dzięki mordo za dobre słowo na temat moich motovlogów. Życzę ci powodzenia w, w sprawie, której sam wiesz dobrze, której nie będę tutaj na forum się wypowiadał o tym. <laughs> No, kolejna sprawa. Wszystkich chciałem gorąco zaprosić na fanpage motocyklistów młodych, <laughs> młodych motocyklistów Toruń oraz młodych motocyklistów Golub-Dobrzyń. Zapraszam bardzo serdecznie. Tutaj trzeba rozwinąć te fanpage i żeby, by, żebyśmy mieli, żebyśmy mieli dostęp do większej ilości odbiorców, żeby więcej osób z naszego województwa, a raczej z tych do, oto dokładnie regionów zgłaszało się do nas, sp-, spadało na spoty i tak dalej, i tak dalej. Kolejna sprawa, znaczy oczywiście linki do tych fanpage'y będą w, w, w opisie filmu. Jedyne, znaczy mogę się poszczycić tak ogólnie logami, logami, logotypami tych grup motocyklowych, które wykonałem właśnie ja. Tak wiem, jestem bardzo skromny, ale, ale cieszy, znaczy bardzo mnie <laughs> urzeka to, że widzę logo młodych motocyklistów Golub-Dobrzyń na koszulkach ludzi różnych i jest ta świadomość, że to ja ją zrobiłem. I to jest naprawdę przyjemne uczucie. Naprawdę nie wiecie, jak to jest przyjemne widzieć kogoś w koszulce z twoim, z twoją pracą.
Kurczę, kurczę, jak mi się to podoba, nie mogę się doczekać już wiosny i ciepełka, bo w dalszym ciągu jest, jest jednak ten mały, ten strach, że kurde, już nie wiem, co się dzieje z tymi hamulcami. Może zobaczcie, jak wygląda opona. Łe, to ja tak się nigdy nie złożę. <laughs> Nie ma szans. Ale mi ładnie idzie. <laughs> Naprawdę dzisiejszy, dzisiaj jazda na motocyklu bardzo mi odpowiada, chociaż nie mogłem się ruszyć z domu. Tak jak sobie teraz myślę, to mogłem, kurde, naciągnąć łańcuch przed wyjazdem, ale albo grubo, albo wcale. E, dobra, kolejna sprawa. E, wpadłem na taki pomysł, a raczej podsunął mi taki pomysł kolega, aby zrobić Q and A. Pytania i odpowiedzi. Fragen und Antworten, czy jak to zwał, tak zwał. No i takie coś, taką formę przekazu kolejną zastosować w moich produkcjach. No, jeżeli jesteście chętni, no to po prostu wysyłajcie pytania na fanpage'u, czy może i... O kurde. Nie lubię tych Amber One, bo zawsze mi się wydaje, że zaraz zjedzie z tej autostrady przez tę bramę i, i wlepi mandat. <laughs> No. Chociaż to się ani razu nie stało. No. Pytania i odpowiedzi. Zapraszam. Kurczę. Chciałbym was zaprosić na takie otwarcie sezonu organizowane przez forum Moto, MotoCT w Toruniu oczywiście, także wszystkich z okolic gorąco zapraszam. trzeciego kwietnia. Większe, znaczy dokładniejsze szczegóły będziecie mieli w opisie. Planowana jest parada, przejazd z Torunia do Zalesia. W Zalesiu jakieś tam różne atrakcje, mam nadzieję, że będę. Chociaż nie ma pewności, jak to wszystko wyjdzie, bo to jeszcze jest jednak czasu. A czasu. Mm. Jakbym miał takie koguty sam na motorze.
No, dobra. Ja sobie to jeszcze pojeżdżę. Może coś jeszcze ponagrywam. A z wami się już pożegnam. Życzę miłego wieczoru, dnia. I w ogóle, o, tam kamyczki. O, naprawdę. A, też tu ładnie. Chyba mi telefon... Tak, telefon do mnie dzwoni. Ja pierdolę. Ach, kurde. Się okaże, że się nie nagrało pewnie. A nie, nagrało się, także strzała.